Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy testować gierkę Owocki, czyli jedną z tych gierek, która jest z nami od samego początku. Była jedną z 5 gierek, które zostały wprowadzone jeszcze pod koniec roku 2020. Ok, gierka Owocki. To tutaj jeszcze była stawka 3 zł, której już od dawna nie widać w gierkach. A tutaj były stawki 1, 2, 3, 5, 10 i 20 była maksymalna. My będziemy testować za złotówkę i będziemy dzisiaj grać 10 razy w tą gierkę, bo przebieg gry jest dość długi, więc 10 gierek nam wystarczy. Dla testów saldo początkowe 989 zł. Patrzcie, co my tu mamy. Mamy tutaj 25 ruchów w każdej rundzie. No i te ruchy powodują przesunięcia tych owoców i jak się tam połączą te owoce, to tutaj tworzą się te zamówienia na soki. No i to jest najważniejsze, ile tych zamówień tutaj osiągniemy w ciągu tych 25 ruchów. To będzie 25 ruchów, tam można też dostawać też ruchy dodatkowe w trakcie, więc może być ich trochę więcej niż 25. W każdym bądź razie w tych ruchach będziemy tutaj zdobywać właśnie te zamówienia na soki i później, w zależności ile ich zbierzemy, będzie runda bonusowa, w której będziemy później mieć tyle szklanek, ile tutaj uzyskamy tych zamówień i będziemy szukać takie same kwoty w tych szklankach. No zaraz sobie zobaczycie. Puszczę to szybko na auto, bo tu się dużo dzieje zawsze. Więc te owoce nam się teraz tutaj przesuwają, łączą i powstają te zamówienia na soki. W tej chwili mamy już dwa. Zwykle tych zamówień jest tam między 6 a 18, w zależności jak się uda. Ja tak z praktyki wiem, że najwięcej chyba miałem 18, a najmniej 6. Tutaj też jest jakiś magiczny wynik gry. W praktyce nic on nie daje, nie wiem do czego on jest potrzebny, tylko po to, żeby go pobijać chyba. Ale on się nie przekłada ani na pieniądze, ani na nic. Jedynie jest takim wynikiem gry. Ok, no to mamy ostatni ruch, widzimy i doszliśmy do 10 napojów, więc mamy 10 napojów. I teraz te napoje tutaj pojawią nam się 10 szklanek, w związku z tym, że uzyskaliśmy 10 napoi i próbujemy znaleźć 3 takie same kwoty, aby wygrać.
Możemy też znaleźć fioletową kwotę. Fioletowa kwota to jest natychmiastowa wygrana, jej nie trzeba dopasowywać, a zielonych trzeba 3 znaleźć takie same, aby wygrać. Więc widzimy, nie było trzech takich samych, więc pierwszy los jest przegrany. Gramy znowu. Po raz drugi i znowu włączam auto i 25 kolejnych ruchów przed nami. No mamy 6 już soków zrobionych, albo raczej zamówionych do rundy bonusowej. 9 już w tej chwili, jeszcze 7 ruchów. Owocowa rewolucja. Smakowicie. Ok, mamy 13. 13 napojów. I teraz 13 szans na to, żeby uzyskać tu wygraną, dopasować 3 takie samo albo znaleźć fioletowe. Ok, to lecimy za porządkiem. Mamy 3 takie same dwuzłotowe napoje, więc wygrywamy 2 złote. Wygrywamy 2 złote i tym samym wracamy do salda początkowego, można powiedzieć. Ok, super. Czyli znowu 989 na saldzie. Gramy po raz trzeci. To saldo mam takie wysokie po tym, jak wygrałem 1000 złotych, grając za 50 złotych w piłce w grze. W serii Idziemy na rekord. Tak więc to saldo teraz będę miał przez długi czas na pewno wysokie. Nie będę musiał doładowywać. Na razie też nie zamierzam nic wypłacać, więc będę inwestował w kolejne gierki, aby tu dla Was testować. Ok, gramy. No jest, napój pierwszy wpadł i drugi.
Tu te liczby oznaczają tak naprawdę, jak w przypadku cytryny 20 na 25, chyba ile tu maks, że jeszcze możemy mieć 5 maksymalnie cytryn i więcej jakby już się nie da, dochodzimy wtedy do maksa. No dużo, dużo dynamiki w tych owocach. Oj, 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 oj. I mamy tu maksa na przykład, jak widzicie w cytrynach właśnie. Ale liczą się tak naprawdę przygotowane napoje. Mamy 12. W tym przypadku 12 szklaneczek i będziemy szukać jak zawsze 3 takie same. No nie mamy trzech takich samych, więc runda przegrana w tym momencie niestety. Próbujemy po raz kolejny. Ok. No to widzicie w tym momencie przygotowanych napojów mamy 14 i odkrywamy je znowu. No niestety nie udało się znowu. Ok, będziemy grać po raz kolejny. W tym momencie 987 na saldzie.
Gramy po raz piąty. Póki co, no tylko raz udało się nam coś wygrać. 2 złote. 7 napojów. 7 napojów już. 8. 9. 9 napoi. 9 szklanek przed nami w rundzie bonusowej. No to odkrywamy. No nic, nic nie mamy. Niestety. Kolejna gra. Gramy po raz szósty. Kolejne napoje nam tu wpadają. Owocki tu wariują wręcz. Robią tutaj teraz wszystko, żeby dobrze wypaść. Mamy już 6 napojów. Powiem Wam w praktyce, że ta liczba napoi, czy to jest też oby takie najważniejsze. Zdarzało mi się właśnie, że miałem 6. Jak testowałem to na demówce, miałem 6 czasem szklanek i mimo to dopasowywałem kwoty, a raz miałem 18 aż szklanek i nie dopasowałem żadnej kwoty. Więc to wcale nie przesądza, że jest ich więcej, że od razu jest większa szansa na wygraną. Według mnie niekoniecznie. A w tej chwili mamy ich 12. 12 szklanek. No i zobaczymy. No nie ma trzech takich samych, więc kolejna gra przegrana. Ok, gramy po raz kolejny.
To jest siódma gra. Siódma gra. Widzicie, te rozgrywki są tu długie. Dużo się dzieje. 20 aż 5 przesunięć w każdej rundzie. Później jeszcze ta runda bonusowa, więc mówię, to trwa. Ostatni ruch. Oj, na koniec jeszcze dużo się tu zadziało i mamy 10 napoi i wynik 48 tysięcy. Mówię, ten wynik do niczego uważam nie jest mi tu potrzebny. Ale mamy 10 szklanek. Będziemy dopasowywać znowu te kwoty. I mamy 3 złotówkowe kwoty. Ok, więc jest wygrana złotówkowa zwrotowa. Ok, gramy znowu. Ósma gra. Jeszcze dwa razy oprócz tego. Tak jak mówiłem, 10 razy tutaj zagram. Smakowicie. No bardzo dynamiczna gra. 10 szklanek w tym momencie. I jeszcze 10 ruchów ponad. 12 nawet, bo mamy jakieś dodatkowe ruchy zdobyte. No, będzie dużo szklanek. 13. 14. 15. 15. 15 napoi. 15 szklanek, wysoki wynik. No to może teraz coś fajnego znajdziemy. Odkrywamy. No i mamy 3 złotówki znowu. Mamy 3 złotówki znowu. Więc łącznie wygraliśmy już 4 złote do tej pory. Ok. Gramy znowu 4 złote do tej pory. Zostało dwie gry do końca.
No i gramy. Przedostatnia gra. W najbliższych dniach również planuję przetestować kolejne gierki z tych właśnie, które są z nami od samego początku. Te pierwsze 5 premierowych. 21 grudnia 2020. Wtedy ruszyły gierki. To była jedna z tych gierek, które są od samego początku z nami. 15 napoi. Ładnie, 15 napoi. Myślę, że znowu duża szansa na jakąś wygraną. Chociaż mówię, ta liczba szklanek nie zawsze idzie w parze od razu z wygraną, ale no zobaczymy. No widzicie, 15 szklanek i nie pomogło. Nie mamy trzech kwot. Nic nam to nie dało. Gramy ponownie. Ostatnia, 10. gra. Do tej pory wygraliśmy 2 razy złotówkę i raz 2 złote, czyli 4 złote łącznie wygranej. Gdybyśmy teraz nic nie trafili, no to będziemy minus 6 złotych. Startowaliśmy z salda 989 zł. Ale liczę, że coś tu wygramy, bo idzie dobrze. Mamy już 8 szklanek w tym momencie. Kolejne się zapełniają. 10, 11. No mocna końcówka, 15 szklanek. 16. Jeszcze 17. I jeszcze 18 szklanek. To jest chyba najwięcej, ile może być. Ja nigdy więcej nie miałem. 18 szklanek. Myślę, że jest duża szansa na wygraną.
Trzy takie same kwoty albo fioletowa. Fioletowa daje natychmiastową wygraną. Popatrzcie. 18 szklanek i nie ma trzech takich samych kwot. Niestety, więc faktycznie mamy saldo 983, wygraliśmy 4 zł, a wydaliśmy 10, minus 6 zł dzisiaj w owockach. A ja już dziękuję za dzisiejszy film. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Dawajcie łapki w górę. Cześć!